Żużlowa runda play-off. Pierwszy mecz W T S-u Atlas Wrocław z Marmą Polskie Folie Rzeszów. Przed tym pojedynkiem na torze Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu w obydwu ekipach panowały raczej spokojne nastroje.
No, drużyna rzeszowska jest mocna w tym roku, no ale jest do objechania. W Rzeszowie właściwie mieliśmy mecz wygrany i przez kontuzję Krampa po prostu przegraliśmy jednym punktem. No ale to nie znaczy, że dzisiaj będzie łatwo, bo na pewno będzie nam trudno, ale też jesteśmy przygotowani dobrze i, i będziemy walczyć, żeby wygrać.
Siła i Rzeszowa, i Wrocławia jest mniej więcej podobna. Na pewno tutaj atuty własny, własnych torów będą dosyć istotne. Wszystko przed nami, zobaczymy.
Ciężar walki w tym dwumeczu z wrocławianami w największym stopniu spoczywał oczywiście na barkach Nicki Pedersena. Zwłaszcza na niego liczyli rzeszowscy kibice. Nicki dzień wcześniej w Grand Prix Skandynawii nie dostał się do finału, ale prezentował naprawdę znakomitą formę i oczywiście wciąż jest liderem cyklu Grand Prix. W ekipie wrocławskiej do pełnej formy zdawał się wracać Jason Crump po tym feralnym upadku na torze w Rzeszowie, gdzie skręcił nogę w kostce. W ekipie Marmy Polskie Folie Rzeszów pod jedynką zatem Davey Watts, później Paweł Miesiąc, Scott Nichols z trójką, Rafał Dobrucki z numerem czwartym, Nicki Pedersen z piątką, dwójka juniorów Marcin Leś i Andras Messing. W T S Atlas Wrocław z numerem dziewiątym Hans Andersen, z dziesiątką Krzysztof Słaboń, z jedenastką Tomasz Gapiński, numer dwanaście to Kenneth Bjerre, trzynaście Jason Crump i jako młodzieżowcy Filip Sitera i Maciej Janowski. Pierwszy wyścig to właśnie pojedynek juniorów. Filip Sitera w kasku czerwonym i Maciej Janowski w niebieskim to reprezentanci gospodarzy. Marcin Leś w kasku żółtym i Andras Messing w kasku białym bronią barw Marmy Polskie Folie Rzeszów. Pierwszy wyścig pierwszego meczu, pierwszej rundy play-off. W T S Wrocław kontra Marma Rzeszów. Ruszyli spod taśmy Filip Sitera, czeski zawodnik w barwach Atlasa na prowadzeniu. Marcin Leś na drugim miejscu. Maciej Janowski jedzie trzeci, dopiero czwarty. Kolejny zawodnik Marmy Andreas Messing. A więc Sitera, Leś, Janowski i Messing. Wrocławianie na cztery do dwóch. Dobrze ruszył spod taśmy Marcin Leś. Niestety znacznie gorzej Andreas Messing. Przebłysk formy szwedzkiego juniora w barwach Marmy w meczu w Zielonej Górze przeciwko Z K Z-owi. Wydawało się, że wszystko ma już Messing poukładane, no ale niestety kolejne spotkanie i przegrywa wyraźnie swój pierwszy start. A wrocławianie po pierwszym starcie obejmują w meczu prowadzenie cztery do dwóch.
Trzy punkty, drugie
Zwycięzcą inauguracyjnego starcia Filip Sitera.
Marma i stosunkiem punktów cztery do dwóch.
W drugim wyścigu Davy Watt w kasku żółtym i Paweł Miesiąc w białym. To oczywiście zawodnicy Marmy Rzeszów, Hans Andersen kask czerwony i Krzysztof Słaboń kask niebieski to gospodarze. Został wyraźnie na starcie Paweł Miesiąc. Davy Watt tymczasem pędzi do przodu. Jest na pierwszym miejscu zawodnik Marmy. Za plecami zostawił Hansa Andersena. Paweł Miesiąc udanie walczył o trzecią pozycję przy wyjściu z pierwszego wirażu. Wyprzedził Krzysztofa Słabonia, jedzie trzeci. A więc Watt, Andersen, Miesiąc i Słaboń. Rzeszowianie na cztery do dwóch. Ale czy tak będzie do końca? Nie rezygnuje z ataków na Watta Hans Andersen. Nie rezygnuje także wciąż z walki o jeden punkt Krzysztof Słaboń. Kolejność jednak pozostaje niezmienna. Davy Watt, Hans Andersen, Paweł Miesiąc i Krzysztof Słaboń na końcu stawki. Bieg drugi, Rzeszowianie wygrywają cztery do dwóch. No i po dwóch startach w meczu W T S-u z Marmą mamy remis sześć do sześciu. A w trzecim Tomasz Gapiński w kasku czerwonym i Kenneth Bjerre w niebieskim. To reprezentanci Atlasa, drużynie Marmy Scott Nichols, kask żółty i Rafał Dobrucki, kask biały.
Gapiński, Nichols, Bjerre i Dobrucki. Dobrze ruszył ze startu Dobrucki, ale nie zdołał założyć się na Kennetha Bjerre. No i dwaj wrocławianie na dwóch pierwszych miejscach niestety. Tomasz Gapiński i Kenneth Bjerre. Scott Nichols trzeci, Rafał Dobrucki na czwartej pozycji. Świetnie gospodarze, zwłaszcza Tomasz Gapiński. On ma już dobrych kilka metrów przewagi nad resztą stawki. Kenneth Bjerre no, wciąż musi uważać na ataki Scotta Nicholsa. Anglik nie rezygnuje, zresztą Scotty znany jest z walki do ostatnich metrów, a Rafał Dobrucki niestety na pewno tego startu do udanych nie zaliczy, ale patrzmy, co robi Scott Nichols. Atak po zewnętrznej, no i wyprzedza Kennetha Bjerre na ostatnim okrążeniu. Dwa punkty dla Anglika. No i z niemal pewnej wygranej pięć do jednego W T S-u zrobiło się tylko cztery do dwóch.
Piękny wyścig zakończony. Crump kask czerwony i Filip Sitera kask niebieski to zawodnicy Atlasa Wrocław.
dziesięć do ośmiu prowadzą wrocławianie po tym starcie, a w czwartym wyścigu Nicki Pedersen w kasku żółtym i Marcin Leś w kasku białym będą bronić barw Marmy. Ze strony gospodarzy Jason Crump w kasku czerwonym i Filip Sitera w kasku niebieskim. Pedersen, Crump, Leś i Sitera, bieg numer cztery. Bardzo szybko spod taśmy Nicki Pedersen z pierwszego pola startowego. Crump próbuje szczęścia po zewnętrznej, ale Nicki odpiera ten atak i jest na pierwszym miejscu. Nicki Pedersen, Jason Crump, Marcin Leś jedzie trzeci, Filip Sitera na końcu stawki. Jak na razie rzeszowianie po zwycięstwo cztery do dwóch, choć teraz atak Crumpa na pozycję Pedersena, ale błąd Australijczyka po wyjściu z drugiego wirażu. No i stracił nieco dystansu do Nikiego. Pedersen może już spokojnie jechać po trzy punkty. Crump wydaje się być zadowolony z tej drugiej pozycji. A Marcin Leś wciąż na trzecim miejscu, ale bardzo blisko rzeszowianina Filip Sitera. No i niestety czeski junior w barwach W T S-u wyprzedza Marcina Lesia na ostatnim okrążeniu. I tylko trzy do trzech z biegu, który wydawało się, że Marma wygra cztery do dwóch.
Proszę Państwa, i brawa dla Sitery, który niebieski.
trzynaście do jedenastu dla wrocławian po czterech startach. W biegu numer pięć Davey Watt w kasku żółtym i Paweł Miesiąc w białym kontra Kenneth Bjerre, kask niebieski i Tomasz Gapiński, kask czerwony.
Dobrze spod taśmy ruszył, przynajmniej tak się wydawało w pierwszej fazie Davey Watt, ale po wyjściu z pierwszego wirażu dwaj wrocławianie na dwóch pierwszych miejscach. Kenneth Bjerre i Tomasz Gapiński. Watt nie złożył dobrze motocykla przy wejściu w pierwszy łuk, no i natychmiast stracił dystans do dwójki rywali. Kenneth Bjerre w kasku niebieskim i Tomasz Gapiński w kasku czerwonym wiozą do mety podwójne zwycięstwo z Daveyem Wattem i Pawłem Miesiącem. Trochę zaskakujący rezultat dla rzeszowian. Wszak w swoim pierwszym starcie Watt i Miesiąc przywieźli zwycięstwo cztery do dwóch. Teraz wespół zdobędą zaledwie jeden punkt. Kenneth Bjerre i Tomasz Gapiński na niezagrożonych pozycjach. pięć do jednego wygrywa ta para z Wattem i Miesiącem. Po pięciu startach W T S prowadzi z Marmą osiemnaście do dwunastu, a więc sześcioma punktami. A w biegu numer sześć Jason Crump w kasku czerwonym i Filip Sitera w niebieskim. To oczywiście para W T S-u. Scott Nichols kask żółty i Rafał Dobrucki kask biały. To zawodnicy Marmy. Szybko ze startu Jason Crump. Przy krawężniku próbował go wyprzedzić Scott Nichols. Rafał Dobrucki przez moment walczył tam na łokcie z Australijczykiem, ale Crump okazał się sprytniejszy i od Nicholsa, i od Dobruckiego. Jason Crump na prowadzeniu. Później Scott Nichols, Rafał Dobrucki i stawkę zawodników rywalizujących o punkty w szóstym wyścigu zamyka Filip Sitera. Crump może być już pewny trzech punktów. Nichols daleko za nim, ale Dobrucki jeszcze musi uważać na ataki wrocławskiego juniora. Filip Sitera wciąż bardzo blisko Rafiego. Dobrucki odpiera kolejny atak Sitery. Crump już finiszuje, a więc trzy do trzech w biegu numer sześć i po tym starcie dwadzieścia jeden do piętnastu wciąż sześć punktów przewagi Atlasa.
I w kasku białym
W wyścigu numer siódmym Hans Andersen w kasku czerwonym i Krzysztof Słaboń w niebieskim kontra Niki Pedersen kask żółty i Andreas Messing kask biały. Ci dwaj to oczywiście reprezentanci Marmy. Pedersen ruszył spod taśmy jak rakieta, szybko zamknął przed wejściem w pierwszym wirażu Hansa Andersena. Krzysztof Słaboń na trzecim miejscu. No i Andreas Messing niestety już wyraźnie odstaje od tej e, trójki. Niki Pedersen Drugi jego start i po raz drugi Niki jedzie po trzy punkty. Andersen i Słaboń jakby pogodzeni z tym, że w siódmym wyścigu przyjdzie im przywieźć tylko remis. Szkoda tylko, że wciąż formy nie może odnaleźć Andras Messing. On zresztą tego wyścigu nie ukończy, zanotował defekt. Ale dzięki fantastycznej jeździe Pedersena Marma ratuje w tym starcie rezultat remisowy trzy do trzech i dwadzieścia cztery do osiemnastu po siódmym wyścigu meczu we Wrocławiu.
Kończy się remisowo trzy trzy. Zwycięża Niki Pedersen, bezapelacyjnie wygrany start. Wielkie znaczenie ma ten wyścig.
A w ósmym starcie ponownie Niki Pedersen, rezerwa taktyczna za Pawła Miesiąca.
Jedni chcą wygrać mocniej, inni przegrać jak najmniej albo też wygrać.
Niki w kasku białym, partnerem Duńczyka Davy Watt, kask żółty, a rywale Jason Crump w kasku czerwonym i Filip Sitera w kasku niebieskim.
Ciekawe, jak rozstrzygnie się ten wyścig ósmy. Kto przełamie prymat w tym meczu? Kto zdobędzie punkty? Już za chwilę się dowiemy.
Bardzo ważny wyścig dla Rzeszowian. Tu można odrobić, choć trochę poniesionych wcześniej strat. Pedersen blisko Crumpa. No jest na pierwszym miejscu po wyjściu z pierwszego wirażu Niki, choć Crump bardzo blisko, natychmiast przypuścił atak w drugim łuku Australijczyk. A niespodziewanie Filip Sitera przed Daveyem Wattem. Junior W T S-u pędzi do mety po jeden punkt. I wydawało się, że w tym starcie Rzeszowianie będą w stanie wygrać przynajmniej cztery do dwóch. A tu proszę, no, niespodzianka in minus ze strony Daveya Watta, zawodnik, który potrafi wygrywać biegi z najlepszymi w polskiej lidze. Tutaj wyraźnie przegrywa z Filipem Siterą. Niki Pedersen tymczasem przed Jasonem Crumpem, który atakuje go do ostatnich metrów ósmego wyścigu. Ale Niki po raz kolejny przywozi trzy punkty, a więc w ósmym biegu trzy do trzech w meczu dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden dla Wrocławia.
Wyścig ósmy kończy się rezultatem remisowym trzy do trzech i za chwilę odpowiedź o punkty.
W starcie numer dziewięć Rafał Dobrucki w kasku białym i Scott Nichols w żółtym kontra Krzysztof Słaboń, kask niebieski i Hans Andersen, kask czerwony. Dobrze spod taśmy Dobrucki, dobrze także Nichols. Andersen niespodziewanie na końcu stawki. Drugi jedzie Słaboń, ale na kole siedzi mu Scott Nichols. Ciasno, wciąż ciasno.
Ale bez zmian. Na prowadzeniu Rafał Dobrucki, później Krzysztof Słaboń, Scott Nichols i Hans Andersen. Postawa Andersena to z pewnością spory zawód dla wrocławskich kibiców w tym meczu. No ale niespodziewanie Słaboń wygrywa rywalizację z Nicholsem, choć jedzie za plecami Dobruckiego, a więc bieg numer dziewięć to kolejna szansa rzeszowian na wygraną rywalizację, wygraną cztery do dwóch, choć Słaboń jeszcze blisko Dobruckiego, jeszcze miał przez moment szansę na atak. Skończyło się zwycięstwem rzeszowian w meczu po dziewiątym biegu dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Dziesiąty start. Kenneth Bjerre, kask niebieski i Tomasz Gapiński, kask czerwony. To para gospodarzy. Marcin Leś, kask biały i Niki Pedersen, kask żółty. Czy któryś z zawodników W T S-u będzie w stanie wygrać z Nikim? No w tym starcie chyba także nie. Zdecydowanie najszybciej spod taśmy i najszybciej na dystansie Niki Pedersen w kasku żółtym, tuż za nim Kenneth Bjerre, kask niebieski. Tomasz Gapiński w kasku czerwonym na trzeciej pozycji, no i rzeszowski junior Marcin Leś, podobnie jak jego kolega Andreas Messing, tych zawodów we Wrocławiu z pewnością do udanych nie zaliczy. Niki Pedersen, Kenneth Bjerre, Tomasz Gapiński i Marcin Leś. Czwarty start Pedersena i po raz czwarty bezapelacyjnie najszybszy. Tym razem za jego plecami Bjerre i Gapiński. trzy do trzech w dziesiątym wyścigu i wciąż cztery punkty przewagi W T S trzydzieści dwa do dwudziestu ośmiu. W biegu jedenastym w kasku żółtym Scott Nichols, jego partnerem w białym Paweł Miesiąc, a ze strony W T S-u Jason Crump w kasku czerwonym i Krzysztof Słaboń w niebieskim. Szybko spod taśmy i Słaboń, i Crump. Nichols z Miesiącem zostali. Teraz atak Nicholsa przy bandzie, ale nie odpuszcza Słaboń. Scott Nichols nie dał rady niestety. Nie dał rady Anglik. Wciąż jest tylko trzeci. Crump popędził do przodu, nie oglądając się na Słabonia, ale ten dzielnie sobie radzi z atakami Scotta Nicholsa. Paweł Miesiąc na czwartej pozycji. Wrocławianie wiozą więc podwójne zwycięstwo w wyścigu jedenastym.
No chyba że Scott Nichols w końcu przeprowadzi skuteczny atak. Ale na to się niestety nie zanosi. Słaboń jakby powiększał przewagę nad Anglikiem. Jason Crump, Krzysztof Słaboń, Scott Nichols i Paweł Miesiąc. Podwójna wygrana W T S-u w biegu numer jedenaście. trzydzieści siedem do dwudziestu dziewięciu po tym starcie dla zespołu trenera Marka Cieślaka.
Będzie się broniła. Zobaczymy, jak ułoży się wyścig dwunasty.
A w biegu dwunastym Davey Watt w kasku żółtym i Andreas Messing w białym.
Tomasz Gapiński, kask czerwony, Filip Sitera.
Ze strony W T S-u Filip Sitera kask niebieski, Tomasz Gapiński kask czerwony. I już ruszyli spod taśmy, bardzo szybko Davey Watt. Został za plecami dwóch wrocławian Andreas Messing. Watt musi się bronić przed atakami Gapińskiego, który jedzie w kasku czerwonym. Filip Sitera kask niebieski na trzeciej pozycji, a Andreas Messing notuje kolejny defekt w meczu we Wrocławiu. Nie kończy biegu numer dwanaście. Watt przed Gapińskim i Siterą. Gapiński wciąż naciska Australijczyka. Davey Watt jednak wybrał optymalny tor jazdy. No i zawodnik Atlasa nie jest w stanie zagrozić. Teraz błąd Gapińskiego. Podniosło mu przednie koło w pierwszym wirażu. Mogło się to skończyć upadkiem. A kończy się wszystko remisem trzy do trzech. Po dwunastym starcie ośmiopunktowe prowadzenie wrocławian czterdzieści do trzydziestu dwóch. Ale w biegu trzynastym Rzeszowianie znów mają niezawodnego Pedersena. On pojedzie w kasku żółtym, jego partnerem w kasku białym Rafał Dobrucki.
Wyścig trzynasty, a później wyścigi nominowane ze strony Marmy Polskie Folie Rzeszów, Niki Pedersen, kask żółty, Rafał.
Rywale Kenneth Bjerre, kask niebieski i Hans Andersen, kask czerwony. Bjerre, Dobrucki, Andersen i Pedersen. Niki tym razem nie był najszybszy na starcie. Kenneth Bjerre, on na prowadzeniu, ale już atak Powera, już na pierwszym miejscu Niki. Rafał Dobrucki wygrywa rywalizację z Hansem Andersenem po pierwszym okrążeniu. Andersen cztery punkty w dwóch pierwszych startach, później zero, no i teraz czyżby kolejny raz na ostatnim miejscu. Niki tymczasem na prowadzeniu, Kenneth Bjerre drugi, Dobrucki już może chyba spokojnie jechać po ten jeden punkcik. Hans Andersen wyraźnie odstaje od Rafała.
A więc w trzynastym starcie no, Rzeszowianie zniwelują dwa punkty z przewagi W T S-u. Wszystko przynajmniej na to wskazuje. Nicki Pedersen i Rafał Dobrucki zwyciężają cztery do dwóch Kennetha Bjerre i Hansa Andersena. Przed biegami nominowanymi czterdzieści dwa do trzydziestu sześciu.
I proszę Państwa, cztery dwa.
Bieg numer czternaście. Krzysztof Słaboń, kask czerwony i Kenneth Bjerre, kask niebieski kontra Scott Nichols, kask biały i Rafał Dobrucki, kask żółty. Szansa przed Marmą, szansa na kolejne zmniejszenie strat. Zwycięstwo we Wrocławiu pewnie będzie trudno, no ale można osiągnąć jak najlepszy rezultat, aby w rewanżowym meczu w Rzeszowie pokusić się o pokonanie mistrzów Polski. Tymczasem w czternastym starcie niespodziewanie najszybciej Krzysztof Słaboń. Scott Nichols na drugim miejscu, Rafał Dobrucki trzeci. Stawkę zamyka Kenneth Bjerre, który do tej pory no, nieźle punktował. W czterech startach zdobył osiem punktów. Dla Słabonia to pierwsze biegowe zwycięstwo w tym meczu. No chyba że Scott Nichols zdoła przeprowadzić skuteczną akcję. Po zewnętrznej szeroko pojechał Nichols, ale Słaboń podobnie. A więc w czternastym wyścigu remis. Remis trzy do trzech. Słaboń przed dwójką Rzeszowian. czterdzieści pięć do trzydziestu dziewięciu przed piętnastym wyścigiem. Wciąż sześcioma punktami prowadzi Atlas. Nicki Pedersen w kasku żółtym i Davey Watt w kasku białym kontra Tomasz Gapiński, kask niebieski, Jason Crump, kask czerwony. To obsada piętnastego wyścigu, który już ruszył. Nicki najszybciej ze startu, zamknął Crumpa. Niespodziewanie Gapiński szybszy od Watta. A Watt niestety jeździ w tym meczu w klatkę. Pierwszy bieg wygrany, później jeden punkt, zero, znów zwycięstwo i tym razem w piętnastym starcie, no zdecydowanie daleko z tyłu, chyba już rezygnuje z walki. Nicki Pedersen tymczasem pędzi do mety po swoje szóste indywidualne zwycięstwo. Sześć startów, sześć razy na pierwszej pozycji. Niezawodny Nicki Pedersen. Za jego plecami Gapiński, trzeci Crump, daleko z tyłu Watt. A więc piętnasty bieg to znów remis, trzy do trzech.
Tych remisów zresztą było bardzo dużo, bo aż osiem biegów kończyło się wynikami nierozstrzygniętymi, a głównie dzięki wspaniałej postawie tego zawodnika, dzięki fantastycznej jeździe Nikiego Pedersena.
I czas zwycięzcy wyścigu piętnastego sześćdziesiąt cztery i pięć dziesiątych sekundy.
Rzeszowianie notują we Wrocławiu niezły rezultat, porażka czterdzieści dwa do czterdziestu ośmiu, a więc przegrana sześcioma punktami.
sześćdziesiąt cztery i pięć dziesiątych sekundy.
To olbrzymia szansa, by w rewanżu utrzeć nosa mistrzom Polski. Rewanż dwudziestego szóstego sierpnia.
Duchowego waszej obecności.